No i co? Mamy jeszcze najnowszego newsa z, o Oscarze Isaacu, którego na, niedawno mogliście oglądać w całkiem niezłej adaptacji Frankensteina na Netflixie, yy, który to wypowiedział się, że na najbliższej przyszłości nie zamierza współpracować z Disneyem, yy, co kategorycznie kończy jakiekolwiek rozmowy po pierwsze o drugim sezonie Moon Knighta, który nie był zły.
Widziałem to. Mhm. No, no tak, nawet ja to widziałem, był niezły.
Okej. Okay. I no, zamyka mu to raczej furtkę na powtórzenie swojej roli jako Poe Dameron. Powiedział, że byłbym otwarty na powrót do Star Wars, choć w tej chwili nie jestem zbyt chętny do pracy z Disneyem.
Nikt nie płacze.
Jeśli tylko zrozumieją, że nie powinni ulegać faszyzmowi, wtedy możemy porozmawiać.
O kurwa, Disney się nie podniesie po tych słowach, ja myślę.
Yy, tak, yy, ale wiesz co, nie, no szanuję, że powiedział wprost, odciął sobie, on nie musi.
<laughs> Akcje Disneya właśnie spadły. Znaczy to, to jest case Johna Boyegi, no, który też już mocno ciśnie po Disneyu.
Już jakby... No tak, tylko no nie, no John Boyega to nie, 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 nie Isaac, nie, jeżeli chodzi o markę aktorską.
Nie, no tak, no, no, no tak, tylko że też, no inaczej, no dobra, no on nie wróci do Gwiezdnych Wojen, no i ktoś płacze po Poe Dameronie.
E,
No pewnie są jacyś fani, którym się podobała postać Poe Damerona, która była przezroczysta i, i była próbą zrobienia Hana Solo w nowej wersji, ale nie wyszło, więc cóż, no moje pytanie jest takie, no dobra, no on powiedział, w sumie powiedział całkiem okej, że tak powiem, to co wszyscy myślą, to tylko, że no nikt nie będzie płakał, jak się nie pojawi, no więc to tak mi się, znaczy mówię o Gwiezdnych Wojnach, ja nie mówię o rzeczach marvelowskich. No cóż, no, no życie, no.
e, przepraszam, muszę przy, przeczytać jeden komentarz. Witam pana Holokron i pana Cwaniaczka.
Dzień dobry.
<laughs> Pan Cwaniaczek.
<laughs> Uwielbiam.